W tym panelu dyskusyjnym podejmowaliśmy bardzo wrażliwe i drażliwe tematy. W związku z czym postanowiliśmy, że w całości film będzie na wybranych kanałach. Linki będziecie mieli pod spodem, a ta wersja, którą teraz widzicie, jest tylko zajawką i dokonana została w niej autocenzura.
Witam Was serdecznie na kolejnym naszym panelu dyskusyjnym. Witam Was, chłopaki, dzisiaj.
Cześć, witamy Cię. Witam Was wszystkich.
Ja powiem,
Witamy Cię, Arturze, witamy widzów.
ja powiem Wam szczerze, że zawsze bardzo cieszę się na nasze kolejne spotkanie, dlatego że zawsze tam pojawiają się jakieś smaczki i myślę, że dzisiaj troszeczkę sobie też porozmawiamy, bo bardzo dużo ciekawych rzeczy dzieje się zarówno w Europie, jak i, jak i za oceanem. Nie wiem, czy Wasze spostrzeżenia też są takie.
Oj tak.
Natomiast, natomiast ja chciałem między innymi poruszyć pewne kwestie, bo żyjemy w naprawdę dosyć dziwnym świecie, świecie, bym powiedział, dezinformacji, przynajmniej w moim odczuciu takim.
Zdecydowanie.
To mi się nawet tak ostatnio wzięło, zrobiło, wiecie, jak poszedłem do sklepu i efekt mam taki, a potem poszedłem na plażę, nie? Po tym sklepie, więc najpierw do sklepu się ludzie z psami wwalili, no nie, i ekspedientki w ogóle w tym sklepie nie reagowały. Potem następnie na tej plaży zaczęli rzucać się tymi psami między ludźmi i nikt też nie reagował. I ja wtedy sobie uknułem takie coś, że właśnie biorą i humanizują psa i psa stawiają na równi z człowiekiem, tak?
Z nami?
Albo przynajmniej starają się jakoś to w pewnym stopniu zrobić. I też zacząłem się zastanawiać nad kwestiami związanymi z dezinformacją, tak samo jak patrzyłem na, dajmy na to, na tą olimpiadę, na której się już cuda na kiju dzieją, tak naprawdę, bo, bo przecież jest najśmieszniejsze to, że facet bije się z kobietą na ringu i feministki nie, jakoś nie, z jednej strony nie reagują, z drugiej strony, bo i po co mają reagować, skoro ja uważam osobiście, że boks nie jest dla kobiet, nie? <laughs> No a skoro kobiety na siłę chcą bawić się w boks, no to, no to takie to cyrki, takie różne cyrki idą i takie, takie rzeczy, takie rzeczy wchodzą.
Naleją się.
Nie wiem, jaka jest wasze zdanie na, na temat tej całej dezinformacji, bo ona jest nie tylko związana, załóżmy, w mojej ocenie z, z kwestiami, dajmy na to, tej olimpiady, tak? Bo ta olimpiada to jest w ogóle parodią olimpiady w mojej ocenie. Ona jest, ona jest przede wszystkim, tam bije się każdy z każdym, w ogóle to rozpoczęcie to już jest jazda nie z tej ziemi, tych pływaków, którym kazali pływać w tym szambie, sekwanie, to też było dobre, że tam któryś wyszedł i pawia puścił, no nie, to też były dobre kawałki, także to jest degrengolada kompletna, degrengolada kompletna i to ma długie, drugie dno, ja myślę, że sobie do tego tematu dojdziemy, ale na początek ja będę co jakiś czas takie wtręty wrzucał, zwłaszcza bardzo istotne jest dzisiejsze przykładowo oświadczenie z W H O na temat właśnie preparatów, które były bardzo popularne parę lat temu.
O.
Ja zaraz dam wam dojść do głosu, bo to nie będzie mój monolog tylko, tylko ja wrzucę takiego wtręta, za chwilę dam wam dojść do głosu. Ja przez dłuższy okres czasu patrząc na to wszystko, czyli na tą olimpiadę i na te dzienniki, których mam czasami tak naprawdę dosyć, zacząłem dochodzić do wniosku, czy tym ludziom po prostu w dzisiejszej rzeczywistości kompletnie odbito, odbiło, czy co? Czy, nie wiem, czy w napojach coś jest podawane, że ci ludzie są otumanieni, czy co, no nie, bo po prostu gro społeczeństwa reaguje nielogicznie, kompletnie nielogicznie. I dzisiaj tylko tak jako początek, jako zajawkę wtrącę, a zaraz spytam was o zdanie.
Mhm.
Właśnie siadam sobie przed pracą i w internecie czytam prasę, która publikuje w Polsce pewne rzeczy. I co my tam mamy? Od samego rana jest bardzo ciekawa kwestia, która brzmi w ten sposób. Ja myślę, że osoby zainteresowane się domyślą, o co chodzi i o jakie preparaty.
Mhm.
Przepraszam, że ci wejdę słowo, ale już i tak zaczęliśmy grubo, więc jedźmy na całego, powiedzmy sobie wszystko, a my to zmontujemy tak, żeby była zajawka, a całość bez owijania w bawełnę puścimy tam, gdzie trzeba.
Mhm. Mhm. Aha, no dobra. I w każdym razie ta strona kiedyś nazywała się, że teraz w związku z tymi wydarzeniami, które miały miejsce, rozpoczęły się no, tą straszliwą tragedią w Southport w Anglii, to jest tuż koło Manchesteru, gdzie trzy dziewczynki straciły życie i to z ręki jakiegoś chyba obłąkanego chłopaka, bo on nawet nie ma osiemnastu lat. No i wyobraźcie to sobie, że laburzyści, czyli rząd, teraz partia rządząca wprowadziła do działania unit, czyli znaczy jednostkę, przepraszam, jednostkę, która do spraw przeciwdziałania dezinformacji. Ta sama jednostka załatwiała takie same sprawy za czasów kowida i to ona blokowała te grupy i to ta jednostka tak naprawdę cenzurowała nawet polityków, takich jak na przykład Julia Hartley Brewer. A przypomnijmy, że ona jest tak naprawdę, ona była prezenterką, nie? Tylko że ona się przeciwstawiała po prostu tej narracji. I wyobraźcie to sobie, że ta jednostka teraz weszła w działanie i ona tak naprawdę przeczesuje media, wszystkie te portale społecznościowe, media alternatywne i wszystkich tych, którzy nie zgadzają się z tą narracją, która jest obecnie głoszona, no to po prostu wycinają, cenzurują, no i dochodzi do takiej sytuacji, i tu uwaga, wszyscy siedzimy, w Anglii pięćdziesięciopięcioletnia kobieta została aresztowana za to, że zaraz po tym ataku tego obłąkańca na Twitcie, czyli na obecnym Xie, opublikowała pewne informacje, które nie były zgodne z prawdą. Ona oczywiście się zorientowała później, no ale, no ale już było za późno i to na nią zrzucono, to znaczy z nią co się stało, czy jak?
O. I co się stało? Mhm. Z nią, z nią.
Z nią, no ona została aresztowana i ona siedziała grube godziny tam, chyba około dwunastu godzin. Siedziała tam po prostu na policji i ją przesłuchiwano, nie? I wyobraźcie sobie, oskarżono ją o to, że to przez nią wszystkie te zamieszki. I wyobraźcie to sobie, że ta dezinformacja przybiera teraz tak potworny wymiar, że dla mi się to w głowie nie mieści tak naprawdę. Dlatego, że wiemy, że te par- ta partia rządząca tutaj w Anglii przynajmniej, no ona stara się zdobyć pewne głosy. Ona stara się tak naprawdę co zrobić? No, podburzyć. Wiecie co, to dzieje się bardzo podobnie tak jak dzieje się w Polsce. Jak lecimy grubo, to lecimy grubo.
No tak, to jest ten sam plan.
Dokładnie. I teraz wyobraźcie sobie, partia, która przyszła z naczelnym Donaldem, <laughs> tak, wycina tych wszystkich, którzy rządzili.
Mhm.
W Anglii się dzieje dokładnie to samo. I teraz ta partia rządząca tutaj stara się oskarżyć wszystkich konserwatywnych, konserwatystów, wszystkie te skrajne prawicowe partie i stara się ich oskarżyć o to, że one pobudzają tak naprawdę do tych zamieszek. I między innymi ludzi też starają się w to wciągnąć. Na zasadzie takiej, abyście nawet nie mówili inaczej, bo jeżeli będziecie mówili inaczej, no to niestety możecie zostać wtrąceni do więzienia, także uważajcie na to. I to jest to, co ja chciałem powiedzieć na temat tej dezinformacji, o którą ty, Arturze, pytałeś, bo dla mnie to to jest naprawdę, naprawdę grube. Tam jest znacznie więcej, jeśli chodzi o te rzeczy, ale to ja teraz oddaję głos No ktokolwiek chce się wypowiedzieć jeszcze. Proszę cię bardzo, Arturze.
No, Zygi.
Co, to, to ja wam chcę pokazać stronę, którą wy już znacie, ale widzowie może nie do końca. To jest strona Prepare for Change. Tylko są konkretne materiały, dokumenty, badania, które pokazują, że z ludźmi dzieje się coś dziwnego. Nie wolno o tym mówić, jest dezinformacja na ten temat. No, w związku z czym też to wideo <laughs> prawdopodobnie będzie puszczone na określonych tylko kanałach.
No coś w tym jest. Ja tylko chciałem tutaj e, zaznaczyć pewną rzecz. Koniecznym jest, żeby dodać tutaj osobę doktora Roberta Malone. Ty znasz go, Zygi, ty mówiłeś, że go znasz. On mówił, on jest...
Tak, tutaj też, tutaj też na tym portalu jest mnóstwo jego artykułów.
Dokładnie. On mówił, że w latach dziewięćdziesiątych, pod koniec lat dziewięćdziesiątych, on prowadził badania, a on to mówił jako obserwator, mało tego jako obserwator, jako designer. I on mówił o tym, że coś takiego nie ma prawa działać ze względu na to, że po prostu nie znalazł się jeszcze nikt mądry, który potrafiłby oszukać matkę naturę.
Mhm.
Ja nie wiem, czy on dokładnie tych słów użył, ale to mniej więcej to, co on powiedział po prostu.
Tak, mniej więcej sens tych słów jest taki.
Mhm. Niestety, ale ja muszę tutaj powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że tutaj w Anglii to ci, którzy wychodzą na ulicę, ja w żadnym wypadku ich nie wspieram, ale są to ludzie, którzy moim zdaniem mają trochę nie po kolei w głowie. Bo to wiesz, tutaj jest takie powiedzenie angielskie, że ktoś you are barking on the wrong tree, tak? Czyli szczekasz pod nie tym drzewem.
Mhm.
I to jest dokładnie to, co się dzieje. Mhm.
Że to jest po prostu przedłużanie agonii danego państwa, tak?
Tak, dokładnie.
Bo, bo mamy sytuację, bo mamy sytuację tego typu, że na przykład ja sobie siadam, e, otwieram gazety i czytam, że nasz wschodni sąsiad zaatakował przykładowo Rosję i tam jest najlepszy tekst, przy którym mnie to już ręce opadły.
Moim zdaniem tak. Mhm.
Rosjanie są przerażeni. No wiecie co? Wiecie co? No chyba najbardziej ci Rosjanie na Kamczatce, wiecie? Naprawdę, oni są najbardziej przerażeni, nie? Coś usłyszałem, to mi się przypomniała, wiecie, druga wojna światowa, jak wojska niemieckie zajęły dwie wyspy, Jersey i Guernsey, należące do Wielkiej Brytanii. No i następnie propaganda podała, że część Wielkiej Brytanii już podbiliśmy, nie? Ogólnie, no nie?
Mhm.
No i też mi się to skojarzyło po prostu z czymś takim, że załóżmy te wojska gdzieś tam idą sobie w kierunku yy, odwiecznej stolicy, nazwijmy to, ale o czym my mówimy, że oni tam dojdą, jak oni mają problem w ogóle z poborem ludzi, tak? Z poborem ludzi.
Mhm.
To już nie jeden taki był, to tylko tak naprawdę dwa państwa dotarły do Moskwy i tam się zagnieździły, w tym jednym narodem to byli Polacy, no nie? Co więcej, nawet Polacy, król polski był carem, nie?
Zgadza się.
Władysław czwarty. Jest to bardzo ciekawe, jest to bardzo ciekawe, w jakim kierunku idzie ta, ta propaganda, a, a jeszcze bardziej mnie zastanawia, jak ludzie tej, tej propagandzie wierzą.
No właśnie.
Jak są oddani tej propagandzie, bo to jest rzecz, która mnie jakoś tam bierze i na przykład zadziwia. Jeszcze tylko jako taki wrzucę pewien ewenement, bo właśnie populizm polega na tym, że bierzemy, dzielimy ludzi na my i wy. Jedni są lepsi, drudzy są gorsi. No i przed ostatnimi wyborami obrzucano, że populistyczna jest jedna partia, się <laughs> okazuje, że każda z tych partii robi to samo, więc tak samo, tak samo jest populistyczna.
No tak.
Załóżmy, nie wiem, szpiedzy z danego państwa za wschodnią granicą coś powiedzieli albo coś odkryli, no to oczywiście jest to kłamstwo na sto procent, na dwieście procent. No ale jeżeli inni szpiedzy, to nie, to to jest prawda. Że jest kwestia taka, że szykowany jest przewrót stanu w Serbii, tak? Pytanie dlaczego? Ano, nie wiem jak wam się wydaje, ale nagle się okazało, że na terenie Serbii są bardzo duże złoża litu, który jest potrzebny do produkcji elektryków.
Dokładnie o to chodzi. Mhm. Tak.
Jeżeli nie będzie tych złóż litu, nie będzie tych elektryków. Jak nie będzie tych elektryków, to runie cały misterny plan, bo już Niemcy się burzą i mówią, że będą dożywotnio na spalinówkach jeździć. Nie?
Oni jeżdżą na węgiel.
No, na prąd, no ale to się jedno z drugim wiąże. Tak.
No, prąd jest wytwarzany z węgla i z ropy naftowej.
Tak, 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 także tak, tak to
Tyle. No.
Tak, nawet jeżeli to jest fotowoltaika, to tak
jest.
To jest też dezinformacja, to jest część dezinformacji i słuchajcie, bo cała rzecz w tym, ja się przy tym umiera, upieram już od kilku odcinków, że my patrzymy ze zbyt bliska.
czy inaczej to.
My patrzymy na wojnę pomiędzy cywilizacjami, na wojnę pomiędzy państwami, na konflikty Serbia, wiesz, Ukraina, Rosja. To jest teatr dla nas. My to tak mamy widzieć. I to jest kolejny poziom tej dezinformacji, bo moim zdaniem jest to wojna z ludzką cywilizacją taką, jaką jest teraz.
Mhm.
Oni nie są głupi, oni wiedzą, co robią.
Ale słuchajcie, o czym my mówimy?
Tak, tak, tak.
Przecież ostatnio, kiedy? Dzisiaj, zdaje się, pojawił się taki artykuł, gdzie naukowcy porzucili modyfikacje pogodowe polegające na rozsiewaniu w powietrzu. To jest produkt uboczny z wybuchu, z erupcji wulkanów i to był chyba siarczyn, przepraszam, jakiś związek węgla z siarką, nie pamiętam dokładnie, o co chodzi, ale tam na pewno były, były jakieś nie zamieszki, ale w, chyba na początku dwudziestego wieku, z tego co pamiętam, to rząd szwedzki był za, zaangażowany w wysiedlanie przymusowe, oczywiście wysiedlanie tych y, mieszkańców, ze względu właśnie na granicę, którą oni wtedy prowadzili tam, e, chcieli przeprowadzić e, z Norwegią i tam z Finlandią. Pamiętam, że dochodziło do strasznych rzeczy tam. Jak ci y, rdzenni mieszkańcy dowiedzieli się o tym, to oczywiście zaczęli protestować, nie? I łaskawie zaniechano tego, łaskawie, łaskawie, wyobraźcie to sobie. I w ogóle nikt nikogo nie informował, to ponoć wyciekło w taki sposób, E, oczywiście w sposób niekontrolowany, ale wyciekło, no i ludzie zaczęli się burzyć. I teraz wyobraźmy to sobie, ile jest jeszcze takich rzeczy, o których my wcale nie wiemy, a które za kulisami się dzieją.
Tak, więc słuchajcie, de- dezinformacji mamy mnóstwo. I wiecie co, ja, ja twierdzę, że dalej jeszcze jest wiele rzeczy w naszych rękach. Tyle, że my tego nie widzimy i dajemy się łapać na to, co oni nam podsuwają pod nos, czyli na wojnę pomiędzy jednym państwem a drugim. My walczymy między sobą o to, kto ma rację, czy ci, którzy są za tym, żeby byli uchodźcy w Polsce, czy nie za tym. Nie widzimy tego, że jesteśmy robieni w bambuko, na żywca, bo to wcale nie chodzi o uchodźców.
Oczywiście. Oczywiście.
To chodzi o nas. To chodzi o to, słuchajcie, zastanówmy się, dlaczego właśnie tych, tych rodzimych Szwedów chciano tak potraktować. Dlaczego właśnie, właśnie rdzennych traktuje się w taki sposób? Tutaj rdzennych Amerykanów, rdzennych Aborygenów, nas Słowian. Dlaczego? My zachowujemy pamięć rodów. My mamy jeszcze te tradycje w sobie. Myśmy ich nie zapomnieli. Te, te rdzenne ludy ich nie zapomniały. Więc zastanawiamy się nad tym, może puśćmy wodze fantazji, komu może zależeć na tym, żeby zacząć od wycięcia rdzennych? Czy jest ktoś taki na tej ziemi? Ta rozmowa, ze względu na wrażliwe kwestie w niej poruszane, w całości będzie opublikowana na kanałach, które będziecie mieli podlinkowane pod tym filmem, a dla tych, którzy już wiedzą, to będzie kanał Rumble, Odysee i Locals.
To znaczy, ja powiem, powiem ci jedną rzecz. Ja się zastanawiałem może troszeczkę nad, nad inną kwestią, bo my mamy... A, jak ja teraz polecę, to już w ogóle na YouTubie tego nie puścimy.
Zapraszam do oglądania całości.